Znaczenia. Ja jestem Polakiem, lubię Polskę, kocham Polskę, jestem patriotą, tak uważam, ale nie ma dla mnie większego znaczenia, czy człowiek jest Żydem, Niemcem, Francuzem, Ukraińcem, czy nawet Rosjaninem, jeżeli jest dobrym człowiekiem. Jest albo, ludzie są albo źli, albo dobrzy. I to, co się dzieje w Ukrainie, jest po prostu złe. Inaczej. Ono to nie jest złe, to jest jebane kurestwo. To jest pierdolone, jebane kurestwo. Władimir Putin, skoro mogę przeklinać, jest pierdoloną, jebaną kurwą. Szmatą najgorszą, mordercą, jebanym zbrodniarzem wojennym. Nie, nie zasługuje na nic, na szacunek. Ja nie jestem sędzią, osądzi go ktoś inny. Pewnie nie na tym świecie, ale po prostu to, ile łez ja widziałem przez tego skurwysyna przelanych, nie tylko przez niego, przez całe jego otoczenie, przez tych ludzi, którzy wysyłają swoich ludzi, swoich obywateli na śmierć, to jest, wiesz, to jest, to są, to jest morze łez. Przez tego człowieka po prostu leje się morze łez. Morze